Siemanero, to Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale. I taki miała być dzisiaj imieninowa niespodzianka, ale przez to, że jest środa, a nie weekend, to zrobiłem Witchfire. A jeszcze dodatkowo w materiale macie informację o tym trochę. Chociaż nie większość się pewnie z Was domyśli, o co chodzi, ale zobaczymy. Macie tam, powiedzmy, małą mini ankietę w materiale na początku, tylko podzieloną trochę na różne tam odstępy wątkowe, więc musicie przesłuchać cały materiał, żeby może początek, <laughs> jeśli o to chodzi. Bo zapraszam do obejrzenia całego oczywiście, żeby tam wiedzieć, o co chodzi. Także dzisiaj w wersji 0.86, teraz materiał leci, 60% przesłano, na 21 nastawiłem, więc będzie premiera za 78 minut. Na mapie Island of the Damned włączyłem Gnozę szóstkę, no i wchodzimy do... A, jeszcze muszę dopisać ten Willing Tower w nazwie. Wchodzimy do Willing Tower i zobaczymy, czy się uda pokonać tego gościa. No. Zapraszam. Narka. A ja idę spać. <laughs> A nie, no nie, muszę być na premierze, więc będę tam w komentarzach jakby co. Narra. Trzymajcie się, szakala, do następnego.